Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie, ja jestem Kat i dzisiaj zapraszam Was na wrap up, czyli czytelnicze podsumowanie maja. W tym miesiącu za mną 13 książek, ale nie o wszystkich mogę Wam opowiedzieć. Jedna będzie dopiero premierą czerwcową, więc wtedy o niej porozmawiamy więcej. Druga natomiast jest książką jeszcze we wczesnej, powiedziałabym, fazie redakcyjnej, więc za wcześnie, żeby Wam ją przedstawiać, ale i bez tego mamy o czym pogadać. Pierwsza książka, po którą sięgnęłam, to było Gwiazdy nigdy nie gasną Agnieszki Zakrzewskiej. Pierwsza książka pod szyldem wydawnictwa Flow, czyli historia oparta na nieznanych do tej pory, nie tak powszechnie udostępnianych faktach z życia Anny Frank. Tą postać mam wrażenie, że wiele osób zna. Ja powiem Wam szczerze, że przed lekturą książki jakby miałam świadomość istnienia takiej osoby, natomiast nigdy nie zapoznawałam się z jej historią bliżej. Właściwie wiedziałam, że tam powstawały jakieś dzienniki, jest jakieś muzeum bodajże w Amsterdamie, natomiast jakoś nigdy nie przywiązywałam większej wagi do tej postaci. I w czasie lektury to moje zainteresowanie postacią Anny Frank i jej przyjaciółki Hanny Goslar stopniowo się zwiększało, dlatego że mamy tutaj zaprezentowane ich dzieciństwo, ich początek znajomości, rozwijającą się przyjaźń i to, jak ona ewoluowała w świetle wojny, więc z jednej strony mnie to coraz bardziej interesowało, z drugiej strony niezwykle irytowało. Ale to nie jest ten przypadek, kiedy irytujący bohater sprawia, że książka staje się automatycznie ciężko strawna. Tutaj jest dokładnie odwrotnie. Tutaj bardzo mi się podobało to odidealizowanie tej postaci, było nie było historycznej, i w pewnym sensie uczłowieczenie jej na nowo. To znaczy, słuchając pewnego rodzaju przekazów medialnych, czy wiedząc tyle o ile na temat Anny Frank, można mieć wyrobiony jakiś jej taki wyidealizowany obraz. Natomiast w tej książce poznajemy ją z perspektywy dziecka. Dziecka, które cały czas chce być w centrum zainteresowania, które nieszczególnie myśli o tym, że jest wojna i pewne rzeczy, pewne sytuacje muszą się zmienić. Ona chce być cały czas na świeczniku, cały czas w centrum zainteresowania, cały czas chce, żeby jej życie wyglądało dokładnie tak, jak ona by sobie tego życzyła. Przez to też zderzenie tego wyidealizowanego dziecka i tego nierzeczywistego trochę świata, właśnie tych dziecięcych wyobrażeń z rzeczywistością wojenną jest tym bardziej dojmujące. Ale to, co mi się też podobało, to brak takiego epatowania tą wojną. Wojna jest, sytuacja, z którą miały do czynienia bohaterki, ich rodziny, konieczność ukrywania się, obóz koncentracyjny i tak dalej. To wszystko zostaje przedstawione bardzo realistycznie, bardzo naturalistycznie, bardzo wiarygodnie, ale bez takiego właśnie przesadzania, że och, wojna i po prostu wojna w tym momencie staje się na pierwszym planie, głównym bohaterem. Nadal bohaterkami są dziewczynki, młode kobiety, z czasem oczywiście, przyjaciółki, ich historię, natomiast wojna jest pewnego rodzaju aktywnym tłem dla wszystkich wydarzeń. Tak jak ja nie jestem fanką powieści historycznych i tak jak zazwyczaj takie historie mnie bardzo nudzą i męczą mnie, zwłaszcza kiedy bardzo mocno epatują wojną, nie sięgam raczej z własnej woli po książki, które dotykają tej tematyki, tak tą czytałam z naprawdę dużym zaangażowaniem. Bardzo mi się podobała, uważam, że jest świetnie wyważona pomiędzy realizmem, pomiędzy skupieniem się właśnie na tych kwestiach wojennych, historycznych, realistycznych, a pokazaniem człowieczeństwa w tym wszystkim. Także nawet jeżeli książki w tematyce historycznej nie są do końca waszą bajką, to myślę, że z Gwiazdami warto się zapoznać. Mnie przekonały, a tak jak mówię, fanką tego typu literatury nie jestem. Zdecydowanie większą fanką jestem literatury stworzonej przez Brittainy C. Cherry i w maju wróciłam sobie do jej książek, odsłuchałam sobie w audiobooku Wodę, która niesie ciszę i Art and Soul. Oczywiście znałam te książki już wcześniej, Art and Soul czytałam bodajże 2 czy 3 razy, Wodę na pewno czytałam kiedyś w papierze, także nie było to moje pierwsze spotkanie z tymi historiami, ale minęło już dość sporo czasu od momentu, kiedy czytałam je po raz ostatni i ten powrót jakby udowodnił mi po raz kolejny, dlaczego ja tak bardzo lubiłam te książki, dlaczego one mi się tak bardzo podobały, dlaczego uważam, że to jest naprawdę bardzo dobra autorka takiej literatury new adultowej, ale przede wszystkim obyczajowej, bez bardzo silnego romansu na pierwszym planie. Tak jak mówię, przesłuchałam książki obie w audio, bo ostatnio Art and Soul pojawiło się już jakiś czas temu na Storytelu, natomiast Woda, która niesie ciszę, jest, powiedziałabym, nowinką. Czyta oczywiście mój ulubiony lektor, więc nie mogło być inaczej. Traktowałam to mniej w kategoriach muszę poznać tą historię, a bardziej znam tą historię i muszę spędzić te 8 godzin słuchając, bo jest mi niezwykle miło i przyjemnie. Jeżeli jeszcze nie znacie serii Żywioły, jeżeli nie znacie twórczości Brittainy C. Cherry, bardzo polecam. Na kanale wielokrotnie zresztą mówiłam Wam o książkach tej autorki, rozmawiałam z nią też przy okazji jednych z ostatnich krakowskich targów książki, ze 3 lata temu, jak się nie mylę, więc podlinkuję Wam te materiały w opisie. Nie są, wiecie, już takie najbardziej reprezentacyjne i reprezentatywne dla mnie i mojej gdzieś tam internetowej działalności, natomiast cieszę się, że miałam okazję na przykład ten wywiad przeprowadzić. Także te wszystkie materiały w opisie, tam znajdziecie linki i będzie też link do kolejnego filmu, który robiłam w maju, czyli do filmu między innymi na temat książki Flawless, Opowiedz mi naszą historię. Zachęcaliście mnie do tego, żebym książkę przeczytała, znaczy właściwie właśnie, nawet nie tyle mówiliście mi, Kat, to jest rewelacyjna książka, musisz to przeczytać, tylko mówiliście, jestem ciekawy czy też ciekawa, co powiesz po lekturze. No i ja książkę przeczytałam, z racji tego, że tak często gdzieś tam informacje o niej mi się przewijały, właśnie w waszych komentarzach, bo jakoś ominął mnie hype na tą książkę. Zwracaliście mi uwagę w komentarzach, że książka była wyprzedana, że ciężko było ją kupić, że była jakimś tam hitem BookToka czy tam Instagrama, natomiast mnie gdzieś to zainteresowanie książką totalnie ominęło. W generalnym rozrachunku po lekturze chyba słusznie mnie ominęło, bo nie jest to absolutnie książka wyjątkowa.
Mamy dość typową historię typu bad boy i grzeczna dziewczyna. Oczywiście każdy z nich ma swoją historię. Tutaj główną osią jest to, że dziewczyna postanawia sobie, że nie będzie się wiązać na miejscu. Ona nie chce mieć żadnych przyjaciół, żadnych chłopaków, żadnych głębszych relacji, ponieważ jej celem jest wyjazd z miejscowości, w której mieszka, opuszczenie tego miejsca i nie wracanie nigdy więcej. No i w momencie, kiedy jej przyjaciółka zaczyna spotykać się z kolegą ze szkoły i ich paczki znajomych się gdzieś tam zaczynają częściej spotykać, zaczyna się między nimi wszystkimi budować jakaś relacja, no to i ta główna bohaterka książki poznaje chłopaka. I ten chłopak oczywiście po przejściach z tajemnicą i tak dalej, pokazuje jej, że w pewnym sensie trzeba korzystać z życia w tym momencie, w którym się znajdujemy, bo nigdy nie wiadomo, co będzie dalej. I to, że mamy jakieś plany na przyszłość, nie wyklucza tego, że trzeba korzystać z tego, co jest dzisiaj. Także to, co ten bohater próbował jej przekazać, było fajne i było jakby istotnym motywem i jak najbardziej spoko. Natomiast w ogólnym rozrachunku książka jest taką typową młodzieżówką. Ona nie daje Wam nowych wątków, nie daje Wam nowych rozwiązań, nawet nowych sposobów pokazania oklepanych wątków. Jest po prostu średniawką. Ani nie porywa, ani nie zachwyca, ani też nie jest jakoś szczególnie żenująca. Po prostu jest, bo jest, natomiast ja nie rozumiem tak do końca tego hype'u. Ma być kolejny tom już niebawem i pytaliście mnie, czy zamierzam czytać. Przeczytałam sobie opis tego drugiego tomu i już wiem, że nie, bo końcówka tej książki jest taka słodko-gorzka i teoretycznie zostawia pewną nadzieję, że ta książka nie potoczy się, cała ta historia nie potoczy się w tą stronę, w którą przypuszczałam, że się potoczy, ale już świadomość tego, że jest drugi tom i opisu tego drugiego tomu, no niestety zabija we mnie cały ten entuzjazm, bo jeżeli mamy wątpliwości, czy bohaterowie się zejdą, czy też się nie zejdą i czy bohaterka wyjedzie, czy nie, a wiemy, że będzie drugi tom, no to siłą rzeczy wiemy, że między tymi bohaterami dalej coś się będzie działo, więc nie jest to takie słodko-gorzkie zakończenie, na jakie liczyłam. W tym samym odcinku co Flawless pojawiła się również książka Ruth Ware Jedno po drugim. To jest książka, na którą bardzo, bardzo, bardzo liczyłam i niestety, która zafundowała mi ogromne rozczarowanie. Jasne, dobrze się czytała i była wciągająca, natomiast była średnio wiarygodna, zwłaszcza w elementach kulminacyjnych, w sytuacjach kluczowych. Rozumiem, że wiele rzeczy można usprawiedliwiać adrenaliną, wiele rzeczy można usprawiedliwiać emocjami. Jasne, że człowiek na przykład odczuwający pewien ból i na przykład strzelam ze skręconą kostką, w sytuacji zagrożenia życia może o tym zapomnieć w pewnym sensie i na fali tej adrenaliny właśnie działać. Natomiast takich elementów, takich scen w kontekście całej książki jest zbyt dużo. Poza tym nie pasowało mi to, że cała historia, tutaj przybliżając Wam ją pokrótce, mamy grupę ludzi, którzy wyjeżdżają do domku w górach, schodzi lawina, poszczególne osoby umierają, kolejne, no i wśród tego okrojonego grona podejrzanych mamy oczywiście sprawcę.
Więc gdybyśmy mieli całą tą historię nakreśloną z perspektywy jednego bohatera, czy to z perspektywy sprawcy, czy z perspektywy osoby postronnej, czy nawet z perspektywy ofiary i ta akcja musiałaby, narracja musiałaby przeskoczyć do innej postaci, gdyby tak było, to historia by dużo zyskała moim zdaniem. A tutaj przez to, że od samego początku poznajemy wiele perspektyw, które tak naprawdę w ogólnym rozrachunku do całej fabuły wnoszą niewiele i śledzimy od początku tok myślenia różnych postaci, to bardzo łatwo jest się wcześniej domyślić, kto jest sprawcą, dlaczego może być sprawcą i tak naprawdę tracimy kompletnie zainteresowanie bieżącą akcją. Następna książka, o której również rozmawialiśmy na kanale, to było Loveless. Loveless Alice Oseman, w końcu doczekaliśmy się go w Polsce. Bardzo ważna, bardzo potrzebna młodzieżówka z bardzo istotną i niedoreprezentowaną reprezentacją, że tak powiem. Tutaj mamy reprezentację osób aseksualnych i aromantycznych, której w literaturze jest mało, w literaturze młodzieżowej jest jeszcze mniej, a dobrze zrobionej reprezentacji tego typu jest po prostu jak na lekarstwo. Ja może znam dwie, może trzy książki, w których taka reprezentacja się pojawia. Więc oczywiście nie jest to książka nieskazitelna. Nie wiem, czy jest jakakolwiek książka, która jest nieskazitelna. Można się doczepić tutaj pewnych elementów, natomiast dla mnie to jest bardzo ważny tytuł właśnie ze względu na tą reprezentację, na znaczenie tej reprezentacji, ale też ze względu na rozmowę o znaczeniu miłości w popkulturze i obrazów miłości, które my dostajemy i tego romantyzowania romansu w pewnym sensie. O książce mówiłam więcej, zrobiłam cały odcinek na jej temat, włącznie z pogadanką o tym, dlaczego reprezentacja jest tak istotna w literaturze, więc ten materiał również Wam podlinkuję. Nie będę się powtarzać, powiem tylko, że to jest bardzo, bardzo, bardzo dobra książka, więc po prostu musicie ją przeczytać. Maj był dla mnie trochę miesiącem rereadów, czyli wracania do książek, które już czytałam wcześniej. Tak jak Wam mówiłam, wróciłam do książek Brittainy C. Cherry, dlatego że pojawił się audiobook, i wróciłam również do jednej z pierwszych książek Alka Rogozińskiego, jakie czytałam, czyli do Morderstwo na Korfu, ponieważ w maju pojawiło się wznowienie tej książki. Ja ją czytałam chyba w 2016 czy 2017 roku po raz pierwszy, po prostu zaśmiewając się do łez, i teraz po latach jest nie mniej śmiesznie. Książkę też przyswojałam sobie, że tak powiem, w wersji audio. Też czyta Maciek Radel, więc jakby z tego względu zdecydowałam się na wersję audio, a nie na wersję papierową. Bawi po prostu tak samo za każdym razem. Nie wiem nawet, czy wersji audiobookowej nie bawi bardziej, bo Maciek do tych postaci pasuje bardzo dobrze i świetnie pasuje do stylu Alka Rogozińskiego. Jeżeli jeszcze nie znacie, to bardzo polecam. W sumie, jeżeli chodzi o książki Alka, to ja mam tak, że za każdym razem, jak je czytam, to się bawię fantastycznie. Tak jak Wam zresztą napisałam na Instagramie, to nie są książki dla dam, bo damie nie przystoi kwiczeć ze śmiechu. Natomiast ja się kompletnie tym jakby nie przejmuję i pokwikuję radośnie za każdym razem czytając. One są świetne w momencie czytania, są świetną odskocznią, świetną rozrywką No, oczywiście w skali ich kilkunastu, jak się czyta je częściej, to one się zaczynają zlewać trochę w jedno i są może trochę na jedno kopyto, natomiast mi to totalnie nie odbiera satysfakcji z czytania. Tutaj dla mnie nawet nie ta intryga, nawet nie ta tajemnica czy zbrodnia są najważniejszymi elementami, tylko właśnie sposób wykreowania historii, język, styl, ten delikatny sarkazm, ironia. Jest bardzo niewielu autorów, którzy mnie przekonują samym stylem i w takiej czołówce absolutnie jest właśnie Alek Rogoziński i Marta Kisiel. Jeżeli podobają Wam się komedie kryminalne Marty Kisiel, to myślę, że książki Alka mogą też Wam się spodobać i odwrotnie, bo to jest podobny vibe. Ja bardzo lubię, tak jak mówię, uśmieję się za każdym razem praktycznie do łez. Dalej nie było już tak wesoło, ponieważ sięgnęłam po Nieskazitelną Jacka Piekiełko, czyli thriller, który w założeniu ma dotykać traum, ma sięgać do zakamarków ludzkiej psychiki. Mamy tutaj dziewczynę, która po raz kolejny próbuje popełnić samobójstwo, po raz kolejny jej się to nie udaje i trafia na terapeutę, który bardzo intensywnie próbuje jej pomóc. Bardzo się angażuje w to, żeby doprowadzić ją jakby do porządku, żeby w jakiś sposób pomóc jej poukładać sobie to życie. No i na jaw wychodzą kolejne tajemnice. W międzyczasie ten bohater musi też, ten terapeuta musi mierzyć się ze swoimi demonami z przeszłości. Dziewczyna znajduje nową pracę, która jest dość podejrzana. Dziewczyna zaczyna pracować jako opiekunka do dziecka w domu bogatych rodziców, bogatego małżeństwa. W tym domu zaczynają się dziać dziwne rzeczy i kobieta ma wrażenie, że coś tam jest bardzo mocno nie w porządku. Generalnie w książce jest dużo wątków popularnych w tego typu literaturze. Właściwie żaden z nich mnie nie zaskoczył i żaden z nich też nie porwał mnie jakoś szczególnie. To, co mogło być zaskakujące i trochę bardziej intrygujące, było trochę nierealne, natomiast to, co było realne i to, co gdzieś tam wynikało naturalnie z biegu akcji i fabuły, nie było dla mnie szczególnie porywające i zaskakujące. Poprawnie konstrukcyjnie, poprawnie stylistycznie, poprawnie po prostu, natomiast bez jakichś takich większych emocji. Na pewno nie powiem Wam, że przeżywałam jakoś bardzo mocno tą książkę, że naprawdę jest jakaś taka mroczna, brutalna, niespodziewana, że tu się dzieją jakieś niemożliwe rzeczy. Nie, jest po prostu poprawnym thrillerem, raczej dla osób, które nie mają za często do czynienia z gatunkiem, no bo jeżeli macie, no to prawdopodobnie większość rzeczy uda Wam się przewidzieć. Drugą książką jest bardzo podobna w takim ogólnym rozrachunku nowa powieść Joanny Wtulich, czyli Za kulisami. Joanna Wtulich do tej pory, mam wrażenie, pisała powieści chyba historyczne i obyczajowe, w tym się specjalizowała. Teraz stawia pierwsze kroki w kryminale. Kryminale poprawnym konstrukcyjnie, w którym na pierwszym planie mamy morderstwo dziewczyny, która jest uczennicą szkoły baletowej. Za rozwiązanie sprawy bierze się podkomisarz, której córka również uczy się w tej szkole I ona próbuje rozwiązywać tą sprawę, a jednocześnie ma gdzieś z tyłu głowy, że ta dziewczyna, która stała się tą ofiarą, jest bardzo podobna do jej córki, w sensie, że to mogłaby być jej córka, no i kobieta bardzo mocno się w to osobiście też angażuje, żeby ustalić, kto jest sprawcą. Osobiście zaangażowany jest też chłopak, czy też były chłopak bohaterki, ofiary, który prowadzi własne śledztwo i na własną rękę próbuje ustalić, co się stało z dziewczyną. Generalnie znowu poprawnie konstrukcyjnie, w miarę wciągająco, w miarę angażująco, całkiem, całkiem się to czytało, natomiast bez jakichś wielkich zaskoczeń. Mam wrażenie, że jeżeli myślimy o szkole baletowej i o tym, co może dziwnego dziać się w szkole baletowej, to element, który tutaj jest dużą częścią jakby fabuły, nie będę spoilerować, bo książka jest stosunkowo nowa, ten element jest dość oczywisty i dość powtarzalny we wszystkich tekstach kultury, które znam, które dotykają szkoły baletowej i jakichś tajemnic z nią związanych. Próbuję maksymalnie enigmatycznie oczywiście, żeby nie zaspoilerować Wam, o co chodzi, nawet jeżeli bezpośrednio to nie ma związku z zakończeniem książki, no to jednak jest istotnym aspektem całości. Generalnie czytało się nieźle, jest dość klimatycznie i jest poprawnie konstrukcyjnie, natomiast mi kapcie z nóg nie spadły. Mnie niewiele tak naprawdę już dzisiaj zaskakuje w kryminałach i thrillerach, zwłaszcza jak czytam tego więcej i czytam kilka na przykład tego typu książek jedna po drugiej, więc nie porwało mnie, nie jestem jakąś szaloną fanką tej lektury, natomiast poprawnie, fajnie, jeżeli ktoś z Was rzadziej sięga po kryminały na przykład, to myślę, że tym może się zainteresować. Książką natomiast, którą ze wszechmiar będę Wam odradzać, jest Bruno Whatever, osoby autorskiej ukrywającej się pod pseudonimem Leo Gramski. Nie wiemy na ten moment, kto jest faktycznym autorem, czy to jest kobieta, mężczyzna, osoba niebinarna, jedna osoba, kilka osób. Tak naprawdę nie ma to większego znaczenia na tym etapie, chociaż dla mnie ciekawsza była próba domyślania się, kto mógł napisać tą książkę, niż sama fabuła. Będę o tej historii jeszcze opowiadać Wam więcej w czerwcu, ponieważ mam w planach więcej filmów dotyczących książek queerowych, a tutaj właśnie ta reprezentacja queerowa miała się pojawiać. Faktycznie się pojawia, ale zdecydowanie nie w taki sposób, w jaki moim zdaniem powinna. Powiem tylko tak, na tym etapie, żeby Wam tą książkę odradzić, jest stereotypizująco, jest stygmatyzująco, jest tak jakby, tak jak powiedziałam, znaczy Wy jeszcze o tym nie wiecie, że to powiedziałam, ale nagrywałam wcześniej klip na temat tej książki. Nie powinno się zakładać czyjejś orientacji na podstawie zachowania, na podstawie tego, co robi, etc. Natomiast sposób przedstawienia mniejszości LGBT+, sposób mówienia o traumach z tym związanych, o coming outach, o tożsamości, akceptacji jest taki, że wydaje mi się, że nie mogła tego napisać osoba należąca do tego środowiska, bo to jest na tyle krzywdzące, na tyle stereotypowe i na tyle stygmatyzujące, tak jak powiedziałam, że raczej pisała to osoba z zewnątrz, przez co wypada to bardzo niewiarygodnie. Nie twierdzę oczywiście, że książki z motywem, oczywiście roboczym, z reprezentacją queerową nie może napisać osoba heteroseksualna, natomiast i nie może tego zrobić dobrze oczywiście, natomiast w tym przypadku nie wypada to dobrze. Wystarczy może, że Wam powiem na tym etapie, że tutaj bohater zaczyna rozkminę nad swoją orientacją w momencie, kiedy najlepszy przyjaciel mówi mu: stary, ty w ogóle zerwij z tą dziewczyną, z którą teraz jesteś, bo ty jesteś gejem. Ja mam gaydar, więc ja to wiem. W ogóle założenie, że istnieje faktycznie coś takiego jak gaydar, że osoby nieheteronormatywne odróżniają się w jakiś sposób vibe'em od reszty społeczeństwa, jest po prostu krzywdzące, jest naiwne, jest głupie. Oczywiście kolokwialnie mówiąc i gdzieś w żartach i w jakichś takich, wiecie, rozmowach między sobą, jasne, że używać tego określenia gaydar, tak? Ja też się nieraz śmieję, że go mam i jestem w stanie mniej więcej wyczuć ludzi, ale to nie jest na podstawie jakiegoś mojego widzimisię. Co więcej, ja nie wmawiam wtedy tym osobom, że na pewno są takiej orientacji, jak ja uważam, że są. A tutaj mamy dokładnie ten motyw w książce. Bohater nie zastanawia się nad sobą, dopóki ktoś inny mu nie mówi, na pewno jesteś gejem, tylko jeszcze o tym nie wiesz. Więc tutaj jest wiele takich elementów, które są krzywdzące, które są kontrowersyjne, które są po prostu niedopracowane i problematyczne. Więc odradzam, absolutnie będę o tej książce mówić więcej w czerwcu. I ostatnia lektura, którą dawkowałam sobie właściwie przez cały miesiąc, bo tak audiobooków słucham sobie z doskoku, zazwyczaj wiecie, gdzieś tam przed snem, po prostu jak już nie chcę się patrzeć w ekran, tylko coś tam mi ma brzęczać w tle, to brzęczała mi książka Droga na szczyt Eweliny Dobosz. I tutaj mamy historię faceta, który zdobywa ośmiotysięczniki, jest generalnie himalaistą, wspina się po górach. W czasie jednej z wypraw traci swoją narzeczoną, ona zostaje po prostu w tych górach, nie jest w stanie przeżyć i zejść na dół. No i facet zbiera się do swojej ostatniej wyprawy, chce się wybrać na Mount Everest, potrzebuje sponsora, trafia do firmy, w której właścicielka czy współwłaścicielka też jest zafiksowana na punkcie wspinaczki. Między nimi oczywiście jest na początku antypatia, potem coraz większa sympatia, która jest dodatkowo problematyczna nie tylko ze względu na tą wyprawę i na pieniądze z tym związane, ale też na fakt, że kobieta jest związana z kimś innym, ma narzeczonego, który nie jest najsympatyczniejszą osobą na świecie. Generalnie fabularnie jest przyzwoicie, nie jest absolutnie porywająca książka, nie jest to coś, co rekomendowałabym, żebyście rzucali wszystko i biegli czytać czy też słuchać. Ja raczej znowu słuchałam, bo przesłuchuję wszystkie książki, które czyta Maciek. Natomiast generalnie książka nie jest zła w warstwie obyczajowej, w warstwie romansowej, w warstwie, nie wiem, dynamiki pomiędzy postaciami. Cała ta kwestia wspinaczki, tych relacji, to wszystko jest okej.
I książka tak naprawdę na tym mogłaby poprzestać, no ale niestety autorka dorzuciła do tego całkiem sporo scen erotycznych, całkiem sporo takiego książkowego porno, które do fabuły tak naprawdę wiele nie wnosi, nie było mi potrzebne w czasie tej lektury, więc tak wiecie, bez większego entuzjazmu po prostu przesłuchałam, słuchało się tego w miarę dobrze, w miarę realistycznie, mam wrażenie, zostały oddane te realia wspinaczkowe, mało dokładnie, no bo siłą rzeczy zakładam, że autorka nie brała udziału w takiej wyprawie, więc to jest mało jakby szczegółowe, mało dokładnie opisane, ale w tym zakresie, w którym jest, jest wiarygodne. Natomiast mi trochę frajdę z lektury psuły po prostu te sceny erotyczne. Były moim zdaniem zbędne, książka by sobie poradziła świetnie bez nich i ta dynamika pomiędzy bohaterami też zostałaby wystarczająco nakreślona. Ale to też nie była taka książka, po którą sięgałam z nadzieją, że to będzie, wiecie, literatura piękna i jakiś totalny majstersztyk po prostu. Tylko tak jak mówię, przesłuchuję każdy kolejny audiobook, niezależnie czy to jest książka dla dzieci, podręcznik do fizyki, czy właśnie jakiś erotyk, romans, cokolwiek, po prostu słucham wszystkiego, więc i to przesłuchałam. I na tym zamknęłam maj, nie licząc tych dwóch książek, o których jeszcze nie mogę Wam poopowiadać. Jak będę mogła, na pewno to zrobię, zwłaszcza że jedna z nich była naprawdę bardzo, bardzo dobra, więc o tych książkach niedługo, kiedy będę miała taką możliwość. A na razie dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, po jakie książki Wy sięgnęliście w maju, co szczególnie Wam się podobało, jakie książki okazały się rozczarowaniami. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, będzie tutaj. W opisie filmu znajdziecie linki do innych materiałów, o których wspominałam. Poniżej będzie opcja subskrypcji kanału. Zachęcam, żebyście wcisnęli ten przycisk i dołączyli do tego grona subskrybentów, bo wiem, że prawie połowa z Was ogląda te filmy, ale nie subskrybuje mojego kanału, więc bardzo poproszę, żeby to nadrobić. Tak jak mówię, dzięki dzisiaj za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!